Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam powiem kilka y, słów o testowanych lakierach. Do testów od ambasadorki kosmetycznej dostałam dwa lakiery Clavier. Jeden jest kolorek zero trzydzieści trzy, jest to taki srebrny kolor. Jak się go pomaluje, to on ma takie złote drobinki. One są takie dość takiej rzadkiej konsystencji, dzięki czemu mi się malowało tymi lakierami bardzo dobrze. Tutaj, żeby uzyskać taki pełny efekt krycia, potrzebowałam cztery warstwy. Drugim lakierem jest numerek zero trzydzieści dwa. To jest taki kolor czekoladowego brązu. Tutaj już pełne krycie otrzymałam przy trzech warstwach. On ma tak samo, zobaczcie, taką rzadką konsystencję. Ja lubię takie lakiery, wolę niż takie gęste, po prostu lepiej mi się nimi maluje. Do tych lakierów dostałam też taką folię do zdobień, która po prostu czy ten brąz, czy ten srebrny lakier zmienia bardziej w taki błyszczący, no, będzie troszeczkę odrobina szaleństwa. Ja te lakiery używałam i na nogi, i na ręce. Efekt utrzymywał się do trzech tygodni, nic tam nie odpryskiwało, ani nie, nie wycierało się. Jestem bardzo zadowolona z tych lakierów. Możecie je dostać na y, stronie internetowej, internetowej clavier kropka p l, Ekobieca lub w drogerii wika kropka p l. Serdecznie Was zapraszam do zapoznania się z ofertą, bo mają mnóstwo, mnóstwo kolorów i każdy sobie tam coś dobierze do siebie.